Moi drodzy, podczas montażu zauważyłam, że nagrałam 2 sekundy początku do tego vloga. Ja nie wiem, jak to się stało. Znaczy wiem, bo nagrałam to w samochodzie, a nie powinnam tak robić i to był znak. I zobaczcie, co nagrałam.
Moi drodzy, mamy już.
Czy wy to widzieliście? Tylko tyle.
Moi drodzy, mamy już.
Tylko tyle. Nic więcej się nie nagrało.
Moi drodzy, mamy już.
I jeszcze jak chowałam telefon, to to się nagrało. Nic więcej się nie nagrało. Także moi drodzy, jeśli jesteście ciekawi, jak spędzę te 2 dni, które już u mnie się kończą, to koniecznie obejrzyjcie ten vlog, bo myślę, że trochę będzie się działo i będzie przepis na cynamonki. Także zachęcam do obejrzenia.
Kończyła mi się odżywka, a teraz na promocji są produkty od marki Neboa. Ja jeszcze nigdy ich nie używałam, ale jest też teraz konkurs od marki Neboa i można wygrać torebkę Louis V, więc kupiłam <laughs> sobie odżywkę do włosów. Była ostatnia, a ostatnio też na grupie włosingowej dziewczyny polecały ten turkusowy szampon, więc obstawiam, że odżywka też turkusowa może być dobra. I jest to nawilżająca odżywka do włosów suchych i puszących się. Mam suche włosy. No i jeszcze wzięłam sobie takie serum. Ups, takie serum na końcówki, bo mam tragiczne końcówki. No i wzięłam sobie do testów pastę wybielającą zęby. Kiedyś miałam coś z tej białej perły i były dwie, które się zastanawiałam, bo były na promocji po prostu. I zastanawiałam się, czy wybrać tą, czy tamtą. I wybrałam tą, bo tej były tylko dwie, a moją zasadą jest to, że czegoś jest mniej. To znaczy, że częściej to ludzie kupują i znaczy, że jest dobre. Więc zobaczymy, przetestujemy i wezmę udział w tym konkursie, więc trzymajcie kciuki, może uda mi się wygrać torebkę Louis V.
Co to przyszło?
Przyjechałam na chwilę do Korony, bo musiałam wejść do Action, bo znowu mi zabrakło wstążek. I jeszcze mama poprosiła mnie o takie folie do laminacji. Więc przyjechałam tutaj i wszystko na szczęście było. I teraz jadę odesłać buty, wysłać paczkę jedną z Vinted i jeszcze raz do apteki dzisiaj. Znaczy dzisiaj jeszcze nie byłam, ale ostatnio byłam, wczoraj byłam. No, także Jezu, jest taki korek do wyjazdu. No, także jadę wysłać buty, wysłać paczkę z Vinted i jeszcze do apteki. Drodzy, ja już jestem w domu i zaczęłam nagrywać tutorial na sweter dla pieska. Zobaczcie, jak wygląda moje studio. <laughs> Jestem tutaj tak trochę schowana. Jest lekko ciasno, <laughs> ale tak mniej więcej wygląda, jak nagrywam filmy. Jak nagrywam je wieczorem, to odpalam sobie lampy. Jak nagrywam w dzień, to po prostu pomijam ten fakt, żeby rozłożyć te lampy, ale zazwyczaj tak to właśnie wygląda. Nie mam takiego statywu, że mogłabym bezpośrednio od góry Wam nagrywać, jak właśnie coś wykonuję, ale myślę, że w takiej perspektywie też jest ok. Przynajmniej jeszcze nigdy nie słyszałam jakiegoś negatywnego komentarza na temat, że coś źle pokazuję. Bardziej dostałam komentarz negatywny, że mylę się w nazwach, ale niestety jeśli ktoś przez kilka godzin powtarza cały czas półsłupki, słupki, półsłupki, półsłupki nawijane, no to jest szansa, że można się pomylić. No niestety tak to czasami bywa, ale zawsze staram się poprawić i na przykład napisać, bo ja bardzo często mówię półsłupki, bo chcę szybko powiedzieć, a chodzi mi o półsłupki nawijane, więc przepraszam, jeśli tak czasami się mylę, ale niestety ja za szybko wszystko chcę robić i to tak wychodzi. No i teraz kończę pierwszy rządek dopiero i później przejdę do dalszej części. Wszystko Wam tutaj ponagrywam, więc jeśli macie kotka, pieska, to zapraszam Was później do obejrzenia tego vloga, do tego tutorialu. No a jeśli nie chcecie przegapić, to oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Myślałam nad tym, żeby, wiecie co zrobić, nagrywać mniej tych vlogów teraz, znaczy może nie teraz, ale trochę później, bo na pewno chcę wrócić w grudniu do vlogmasów, więc pewnie będą znowu vlogi codziennie, ale przez to, że nagrywam vlogi codziennie, montuję to codziennie, to mam trochę taki, że wiecie, wlatują codziennie filmy i nie mam kiedy wrzucić jakiegoś tutorialu, więc pomyślałam, że może bym robiła jednak tygodniowe vlogi, Byłyby one na pewno dłuższe, a na przykład w tygodniu jakiś tutorial. No chciałabym wrzucać więcej tych tutoriali, ale nie zawsze mam na to czas, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No teraz jestem w trakcie nagrywania i może by było tak, że może nie, że raz w tygodniu tutorial, ale raz w tygodniu jakiś inny film, a raz w tygodniu po prostu vlog, więc zobaczymy. Odpalam kamerę i jedziemy dalej z tutorialem. Ten Rossmann na Ślechowicach to jest najładniejszy Rossmann, jaki widziałam. Zaraz po Rossmannie w Manufakturze w Łodzi. No pięknie tu jest. Mogłabym tu siedzieć i patrzeć po prostu na wszystko.
Hejka, moi drodzy, dzisiaj mamy już piątek, ja już wróciłam z przedszkola, z zakupów, jak widzieliście. I co? I dzisiaj działamy dalej. Moi drodzy, chcę dokończyć ten sweterek, przynajmniej część, żeby już nagrać. Mam tyle. Bardzo pomału mi to idzie. Myślałam, że szybciej to zrobię, szczerze mówiąc. Ale nie jest tak źle. Zaczynamy od tego golfiku i później przechodzimy dalej, ale ta późniejsza część myślę, że będzie łatwiejsza, bo tutaj jednak musimy tak dużo dookoła zrobić. Przyszły mi też włóczki, które sobie zamówiłam, ale nie mogę ich odebrać. Nie mogłam ich odebrać z paczkomatu, w sensie z tego DPD-matu, coś tam, pick-up to się nazywa, coś tam. No i wiecie czemu? Bo nie mam internetu w telefonie. Wykorzystałam cały internet w telefonie, wylogowało mnie z aplikacji i nie mogłam się zalogować, a w tym DPD możemy tylko i wyłącznie przez aplikację odebrać paczkę. Co jest trochę, no, wiecie jak to się mówi. Boże, zabrakło mi słowa. Nie jest to w sumie takie... Boże, zabrakło mi słowa. Jest to trochę utrudniające. O tak, utrudniające, ponieważ tak jak ja właśnie zabrakło mi internetu i nie mogłam odebrać paczki. A tak bym sobie wpisała PIN, czy tam jakiś kod i bym odebrała paczkę, a tutaj nic, nic nie zrobisz, więc próbowałam dokupić sobie internet. Dokupiłam go, ale okazało się, że chyba to dopiero po jakimś czasie mi uruchomią, więc nie wiem, czy nie w przyszłym miesiącu, a w przyszłym miesiącu już będę miała normalnie internet, więc... Nie wiem, jak ja odbiorę tą paczkę. Chyba wezmę telefon mamy, udostępnię sobie internet i pójdę po paczkę. Jedyne normalne rozwiązanie, jak mogę to zrobić, no. Masakra. Dzisiaj powiem wam, że też były głośne dzieci.
Ale było całkiem spoko, tylko że jednak później stwierdziłam, że chyba to było trochę dla nich za trudne, bo dużo musiałam im pomagać, ale dały radę. Jak niektórym podpowiedziałam, to jak podpowiedziałam i chciały zrobić, to naprawdę im to wychodziło. A ci, którym się nie chciało, to było cały czas pani, pani, pomożesz, pomożesz, no i pani musiała pomóc. No, także tak to wygląda. Muszę dzisiaj sobie to ogarnąć, te rzeczy. Zaczęłam już też sweter moherkowy, który widzieliście. Mam tyle, jest tutaj, zaczynam od rękawów. Uda mi się to? Tak. O, one mają być takie bufiaste. Nie wiem, czy nie zrobię ich takich, że... Nie mogę teraz zdjąć. <laughs> Że zrobimy taką bufkę tu i później trochę zwężone. I wiecie, że ja to robiłam ponad godzinę. Bardzo długo schodzi robienie tego swetra, więc chciałam Wam po prostu nagrać jakiś jeszcze tutorial przed tamtym swetrem i będzie to sweter właśnie dla pieska, bo tamto bardzo długo będzie. Ja nie wiem, kiedy ja skończę tamten sweter, więc wolałam nagrać coś, co będzie po prostu szybsze, chociaż i tak idzie mi dosyć pomału. Dzisiaj będę piekła też cynamonki, więc w tym filmie, tak jak już chyba mówiłam, będzie przepis na cynamonki, wszystko Wam pokażę. I jak na razie tyle z informacji, a co będzie dalej, to po prostu zobaczymy, co dzisiaj się będzie działo. Zaczęłam ostatnio robić sobie tutaj taką okrągłą czapkę, ale stwierdziłam, że jednak mi się nie podoba ten projekt i trochę jest za cienka ta włóczka jak na taką okrągłą czapkę, a mam takie dwie, więc po prostu połączę ze sobą dwa motki i zrobię z nich czapkę, ale taką już, wiecie, nie tak, co się robi na okrągło, tylko tak w prostokącie, że tak to nazwę. Więc to sobie zrobię. I moi drodzy, muszę spakować sobie włóczki na podróż. <laughs> Będę jechała jutro samochodem. Długo, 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 długo będę jechała, więc zabierzemy sobie dużo włóczek, ale nie powiem Wam jeszcze gdzie, bo to zobaczycie w kolejnym vlogu, bo z tamtego miejsca również będzie vlog weekendowy. Tak właśnie cały weekend mnie nie będzie w domu i jeszcze poniedziałek, więc zastanawiam się jeszcze, czy nagrywać sobota, niedziela i wrzucić, czy jeszcze poniedziałek nagrać i wrzucić, że taki trzydniowy. To jeszcze będzie kwestia tam, zobaczymy ile po prostu będę nagrywała, jak będę nagrywała, co będzie się działo, ale raczej jestem bardziej ku temu, żeby nagrywać sobota, niedziela i poniedziałek jako taki cały wyjazd. No zobaczymy, zobaczymy, ale myślę, że w ten sposób to rozegram. Także spakuję sobie teraz włóczki, wezmę jeszcze te, których jeszcze nie mam, które czekają na mnie w paczkomacie.
Bo będę robiła z tamtych kapturki. Ups, coś mi się tu zaplątało. I chyba wezmę sobie też właśnie to na tą czapkę. Nie będę brała sweterka dla pieska, ponieważ muszę go nagrywać, jak robię. I to zostawię sobie po prostu, jak wrócę i będę robiła. Swetra tego moherowego też nie będę zabierała, ponieważ w samochodzie będzie mi ciężko zapisywać, a tam sobie każdy rządek osobno zapisuję, żebym mogła później nagrać Wam tutorial i zrobić po prostu drugi rękaw. Więc ciężko mi będzie to wszystko tam w samochodzie robić. Do samochodu zazwyczaj wybieram takie projekty łatwiejsze, gdzie nie muszę zmieniać motków, gdzie mogę robić trochę na pamięć. Wiecie, o co chodzi. Dlatego stawiam wtedy na takie rzeczy, nie coś nowego, a moher jest też cieniutki, więc po prostu, no wiecie sami, jak się z niego robi. Trochę ciężko i w samochodzie może być po prostu ciężko. Biorę te dwa motki, zdejmę sobie już tą etykietę. Tu mam taką torbę, więc może do niej sobie spakuję, więc dwa te motki biorę. <sighs> Tamte by się przydały motki, więc tutaj sobie dopakuję. I nie wiem, czy coś jeszcze. Myślałam nad tym, żeby zrobić sobie kapturek w trakcie drogi, albo nawet jeszcze dzisiaj, więc zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Ale z czego ja miałabym sobie zrobić ten kapturek, to ja jeszcze tego nie wiem. Myślałam o jakiejś bawełnie albo moherze, ale moheru takiego nie mam, żeby wyszła mi chyba cała kominiarka, znaczy kapturek. Patrzę, patrzę i nie wiem, co wypatrzyłam jeszcze. Zastanawiam się też nad sznurkiem, czy nie zrobić sobie jakiejś torebki i ją tam po prostu zrobić zdjęcia i nosić. Jest to też dobra myśl. Mam tu taki fajny szary sznurek. Zobaczcie. Ładnie wygląda, ale patrzcie na to. To jest większe niż moja głowa. Z tego na pewno wyjdzie jakaś torebka. Myślałam nad plecakiem nawet, ale nie wiem, czy mam jakikolwiek wzór. Wezmę to. To wezmę. Będzie ciężkie, ale jadę samochodem, więc wiecie, o co chodzi. Ale jeszcze się zastanawiam, czy dzisiaj tego nie zrobię, jak mnie nie skusi. Ale to by mi było łatwo robić w samochodzie, a kapturek bym sobie jakiś dzisiaj zrobiła. Muszę sobie tutaj wyciągnąć szydełka stąd. Porozkładane mam tutaj tych rzeczy, że naprawdę jest mi ciężko się ogarnąć. Ale tego nie lubię. Wolę to. 4 mm, 6 mm, to jest to 3, a to wezmę sobie 3 i 3,5. I pakuję sobie w taki pojemniczek i to zabieram. Dobra. Wiecie co? Ja mam dużo tego. To jest wełna 30%, 70% akryl. Trochę słaby skład, Trochę gryzie. <laughs> Jakie w ogóle, jaki test, czy włóczka gryzie. Ale trochę gryzie. No i nie wiem, tego mam dużo i tego bym mogła skorzystać jako właśnie, żeby zrobić sobie taki niebieściutki kapturek. Kurde, dla mnie to może być. Niech będzie, trudno. Niech będzie taki z akrylem. Ale jest też wełna, więc jest spoko. Połączę sobie trzy motki i myślę, że będzie spoko. Dobra, to już mam plan na to, ale to później. I co? I chyba na razie tyle, bo nie mam pomysłów, co jeszcze mogłabym robić, a wydaje mi się, wiecie, ja zazwyczaj wolę mieć więcej włóczek i ich nie użyć, niż mieć za mało i później, wiecie, być na siebie złą, że nie mam co robić, a mogłam wziąć więcej. Jadę samochodem, to co mi szkodzi? No nie? Prawda? Prawdę mówię. No. Ej, kurde, coś miałam zrobić i zapomniałam. Coś myślałam, ale będę miała jeszcze na te kapturki. Dobra, to nie będę miała. Chociaż ja jestem taka, że wiecie, lubię zacząć coś, później mi się chwilę znudzi, wolałabym zrobić coś innego, więc żałuję, że nie mam innej włóczki i tak dalej, i tak dalej, więc no trochę dziwna jestem, wiem, <laughs> ale no co ja poradzę, że tak mam, że ja bym chciała po prostu wszystko naraz robić. Milion pomysłów, milion projektów, no wszystko, wszystko naraz. No i tak to wychodzi. No. <laughs> No i dobra, idę teraz może po tą paczkę, nie wiem, zobaczę. Ale na razie chyba napiję się kawy i porobię jeszcze trochę sweterek dla pieska.
Wyszło słońce, więc idziemy z Franceską do paczkomatu, znaczy tego DPD-matu, po paczkę z włóczkami.
Nagrałam sobie właśnie unboxing i zamówiłam tutaj włóczkę Drops i jest to alpaka z jedwabiem. I jest w takim fajnym, czekoladowym, brązowym kolorku i jest tutaj 9, chciałam powiedzieć 19, 19 <laughs> to by było jeszcze więcej, ale jest tutaj 9 sztuk.
Słuchajcie, moi drodzy, jest godzina prawie 21, dokładnie 20:45. I ja mam wrażenie, że dzisiaj tylko tak wchodzę i wychodzę, wchodzę i wychodzę i tak cały dzień. Wchodzę do domu, wychodzę z domu, wchodzę do domu, wychodzę z domu. I miałam tyle rzeczy do załatwienia, że dopiero teraz będę się pakowała i robiła cynamonki. I mam nadzieję, że zdążę w międzyczasie jeszcze zmontować tego vloga, żeby go jutro wrzucić, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie kciuki, aby było dobrze. <laughs> Także zabieramy się za pieczenie cynamonek. Jak będą rosły te cynamonki, to wtedy sobie zacznę już montować, a później dokończę. Taki mam plan.
Moi drodzy, jest godzina 23. Ja zmontowałam vloga, którego właśnie oglądacie, ale wiecie co, nie nagrałam początku. Musiałam nagrać go teraz i musiałam go dodać. Nagrałam dosłownie 2 sekundy, które pewnie widzieliście na początku. Już po prostu plączą mi się wszystkie myśli, nie wiem co mam mówić, ale muszę się jeszcze spakować. Muszę dokończyć pieczenie cynamonek i montowanie tego vloga, bo mam zmontowaną początek, a nie mam jeszcze tej końcówki, którą właśnie oglądacie. Także jeszcze to wszystko jest przede mną. Jutro o godzinie 7 wyjeżdżam, więc tak trochę wcześnie, ale nie za wcześnie, więc jest ok. Mam nadzieję, że zdążę się jeszcze wyspać. Jest 23, tak jak mówiłam, ale wydaje mi się, że na spokojnie. Ostatnio tyle mniej więcej spałam, więc powinnam dać radę. I co, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że przepis na cynamonki był w miarę jasny, bo ja to robię z Thermomixa, to nie jest mój jakiś przepis, więc nie bardzo wiem, czy w taki sposób powinnam to podawać, ale myślę, że każdy sobie tam poradzi. Jeśli coś już potraficie gotować czy piec, to na pewno dacie radę, bo jest naprawdę bardzo prosty ten przepis. Dodam jeszcze tylko, że dałam trochę mleka tego cynamonowego. Jest to w sensie, mleko jest owsiane, ale tam jest dodany cynamon. Niby żeby podbić ten smak trochę, a tak naprawdę to zostało mi odrobinkę tego mleka, a że jutro wyjeżdżamy i po prostu musiałam zużyć to mleko. <laughs> Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Takich jeszcze nie robiłam. Dodam jeszcze, że ja zawsze używam mleka sojowego bez cukru z Alpro i używam jeszcze mąki orkiszowej, także takie są zmiany u mnie, ale u Was możecie użyć mąkę pszenną i zwykłe takie krowie mleko, albo jakieś inne, jeśli chcecie, więc to już do własnej interpretacji, jak tam wolicie. Dobra, moi drodzy, kończę tego vloga, żebym mogła dalej jeszcze popracować, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Przesyłam buziaki, pa pa! Zachęcam do subskrybowania mojego kanału.
Po więcej treści związanych z szydełkowaniem i nie tylko. Wiem, że ostatnio jest więcej tej części i nie tylko, ale mam nadzieję, że niedługo się już to zmieni. Jeśli jesteście ciekawi, gdzie pojadę, to również obserwujcie mój profil, bo na pewno w poniedziałek albo wtorek wleci vlog z wyjazdu. Dobra, już kończę. Pa!